Prokuratura nie ma wątpliwości. Widacki 2 lata temu nakłaniał gangstera Sławomira R., aby ten złożył nieprawdziwe zeznania w sprawie Mirosława D., bossa Wołomina o pseudonimie Malizna. Dzięki temu Malizna, który był klientem Widackiego, otrzymałby alibi. Mecenas Widacki nie przyznał się do winy i określił te zarzuty jako nieprawdziwe, bolesne i krzywdzące.
Jestem niewinny, nikogo do fałszywych zeznań nie nakłaniałem. Sytuacja, w jakiej się znalazłem, jest dla mnie głęboko krzywdząca i niesprawiedliwa. Mam to poczucie krzywdy.
Powiem rzecz straszną i pan powie, że tego nie wie. I każdy adwokat powie, że tego nie wie publicznie. Doskonale wszyscy wiemy, że ogromna część opłat jest nieoficjalna dla adwokatów. Wszyscy to wiemy.
Nie wiem. Nie wiem tego, ale powiem panu, dlaczego tego nie wiem.
Ale pan nie wie.
Ja pracuję w tak zwanym prawie gospodarczym. Tam przedsiębiorca traktuje pomoc prawną jako część kosztów uzyskiwania przychodu. W związku z tym wymaga faktury, ponieważ to jest koszt.
No tak, to pan jest w zupełnie innej sytuacji. Ja mówimy o innej sytuacji. Mówimy o tej najbardziej, powiedzmy, klasycznej funkcji adwokata, czyli obrońcy.
Mhm.
Ja nawet znam taki przypadek, gdzie i to biedny człowiek zrezygnował z pomocy adwokata, który powiedział, że bierze tylko tyle, co jest w cenniku, więc uznał, że jest kiepski adwokat. Opowiedział mi to adwokat. Oczywiście oficjalnie tego nie opowie, a potem wziął to jego kolega, który oczywiście wziął dodatkowe pieniądze. A ja teraz chciałbym, żeby pan, jeśli pan mógł odpowiedzieć na pytania. Znaczy, nie musi pan, nie z tego samego miejsca.
Ja wstanę, bo to jednak, bo to myślę, że będzie lepiej.
Nie, ale z tego samego miejsca. A, no jak. Nie, nie, bo pan chce mowę wygłosić, tak nie będzie.
Nie, ja chcę twarzą w twarz.
<laughs> Prosimy.
Czy wykorzystywanie luk prawnych do obrony klientów jest przykładem wątpliwej moralności adwokatów, czy może ułomności prawa?
Adwokat, który występuje jako obrońca, stara się albo uniewinnić, albo zmniejszyć karę, w zależności od okoliczności oskarżonego, któremu postawiono określony zarzut. Nie wiem, czy o to się pani pyta. Czy jest luka prawna?
A ja bym kontynuował to pytanie. Przepraszam, to ja bym kontynuował to pytanie. Chodzi o to, że w kodeksie prawnym można wykorzystywać różne niedociągnięcia tegoż kodeksu, żeby osobę ewidentnie winną na przykład uniewinnić.
Tak jak ja rozumiem moją rolę, to adwokat ma nie prawo, ale wręcz obowiązek wykorzystywać takie luki w celu obrony klienta. Do tego jesteśmy właśnie przewidziani. Taka jest nasza rola.
Broniłem człowieka, który był oskarżony o zabójstwo. Podczas śledztwa przyznawał się do zabójstwa. Potem zmienił wersję wydarzeń, którą prezentował i kiedy miałem z nim pierwszy kontakt jako obrońca, oświadczył mi, wie pan, ja tego faceta zamordowałem, ja go zabiłem. Był mi winien spore pieniądze, nie chciał oddawać, nie widziałem innego sposobu na rozwiązanie tego dylematu, po prostu przyłożyłem mu parę razy nogą od krzesła, no i to się skończyło.
Będzie mnie pan bronił? No, ja mówię tak, ale jaką ostatecznie wersję będzie pan prezentował? No oczywiście ja się nie przyznaję. Ja się nie przyznaję, bo ja wiem, że ja z tej sprawy wyjdę. Postępowanie w tej sprawie prowadzone przez policję było bardzo niechlujnie prowadzone. Zaniechano całego szeregu czynności typowo kryminalistycznych. Jedynym dowodem w sprawie to były wyjaśnienia tego człowieka. Mój dylemat polega na tym, że on przyznał się do zabójstwa, potwierdził w rozmowie ze mną, że jest sprawcą tego zabójstwa, natomiast na sali sądowej kategorycznie, kategorycznie zaprzeczał, że dokonał tej zbrodni. Co ma robić adwokat w takiej sytuacji? No jest związany wersją oskarżonego. Nie może nagle stanąć przed sądem i powiedzieć, proszę sądu, on mi się przyznał. Nie. Koncepcja obrony musiała być konsekwentna, musiała pozostawać w ścisłej relacji z tym, co na rozprawie mówił oskarżony. Sędzia, który wydawał wyrok, zakończył uzasadnienie wyroku uniewinniającego. Zakończył słowami, że sąd jest przekonany, że sprawcą zabójstwa jest oskarżony, natomiast brakuje dowodów. Nie ma tego dowodu koronnego, nie ma tego dowodu przekonującego. A wątpliwości trzeba tłumaczyć na korzyść oskarżonego. Bardzo dramatyczny finał dopisało życie. Po wyjściu z aresztu ten człowiek został ponownie zatrzymany, także pod zarzutem zabójstwa. No, gdyby postępowanie w tej sprawie było prowadzone bardziej dokładnie, zapewne wyrok by zapadł skazujący, a jedno życie mogło być uratowane.
Czy nie czuł się pan trochę winny, odpowiedzialny za tą drugą śmierć?
No nie bardzo, bo adwokat ma reprezentować klienta. No, to wynika z pragmatyki tego zawodu, to wynika z istoty tego zawodu. Ja musiałem na rozprawie, jeżeli już się podjąłem, miałem szansę wypowiedzenia pełnomocnictwa, ale tego pełnomocnictwa nie wypowiedziałem, konsekwentnie musiałem reprezentować jego linię obrony i całą swoją koncepcję obrony oprzeć na tym, co mówił oskarżony.
Właściwie chyba wszyscy adwokaci uznają, że postąpił pan tak, jak pan tylko mógł postąpić. A przecież można sobie wyobrazić, że pan by chciał inaczej bronić oskarżonego, na przykład szukając jakichś okoliczności łagodzących, ale nie prezentując go jako niewinnego.
Gdybym postąpił inaczej niż postąpiłem na rozprawie w tym konkretnym przypadku, naruszyłbym elementarną zasadę wykonywania zawodu adwokata. Ja jestem związany z tym, co mówi mój klient. Ja nie mogę zmieniać jego wersji. Tajemnica zawodowa adwokata jest bardzo silnie chroniona. Tylko w wyjątkowych sytuacjach, naprawdę wyjątkowych sytuacjach sąd może zwolnić adwokata od zachowania tajemnicy zawodowej, ale generalnie jest to wpisane i w samą pragmatykę zawodu, i w zasady etyki zawodu adwokata, że wszystko to, co dowiaduje się od klienta, to, co jest w jego notatkach, w aktach adwokackich, jest objęte tajemnicą zawodową.
Ale ten drugi człowiek zginął, ten drugi.
To prawda, drugi człowiek zginął.
Mi jako adwokatowi trudno znaleźć stosowny dystans do tego, co ja robię. Ta relacja z klientem jest na tyle bliska, że to najczęściej zaburza postrzeganie rzeczywistości, że ja nie wiem, kiedy ja przekraczam granicę gry procesowej. To jest największy problem adwokata, dlatego pytanie, gdzie jest ta granica, to mi jest na to bardzo trudno odpowiedzieć. Ja przypuszczam, że najlepiej, żeby strażnikiem tej gry procesowej był właśnie sąd, bo to on czuwa nad tym, jak zachowują się w procesie strony. On ma instrumenty, które pozwalają mu dyscyplinować uczestników procesu i zapobiegać ewentualnym przekroczeniom tych zasad gry procesowej. Zresztą no, trzeba pamiętać, że również i po drugiej stronie, po stronie prokuratora mogą się zdarzyć takie zachowania, które będą przekroczeniem tych zasad gry procesowej.
Panie profesorze, kim pana zdaniem jest adwokat?
Wydaje mi się, że istnieją takie dwa podstawowe modele właściwie wykonywania zawodu adwokackiego. Pierwszy, że jest on wyłącznie pełnomocnikiem strony, tak? Taka stara koncepcja porównuje adwokata do wynajętego pistoletu, który w razie potrzeby jest gotowy dla interesów klienta poświęcić nie tylko wymiar sprawiedliwości, ale jak ktoś z pewną emfazą powiedział, nawet własny kraj, tak? I to jest pewna, wydaje mi się, koncepcja wykonywania zawodu adwokackiego, która odchodzi w przeszłość. Prawnik partycypuje w wymiarze sprawiedliwości, tak? Odpowiada także za jego jakość. Reprezentuje, wykonuje więc funkcje obrończe, wykonując funkcję obrończą, działa także jako przedstawiciel wymiaru sprawiedliwości. Z tego choćby powodu praktycznie w żadnym państwie nie wolno adwokatowi nakłaniać do kłamstwa swojego klienta, tak? Musi on oczywiście robić wszystko dla jego korzyści, ale nie może go namawiać do popełnienia przestępstwa, do przedstawiania nieprawdziwej wersji zdarzeń, tak? Raczej powinien się zrzec swojego stanowiska, niż robić takie rzeczy. Ciągle się eksponuje te obowiązki, które ma adwokat względem swojego klienta, tak? Że praktycznie wolno mu robić wszystko, aby go uratować, tak? Stąd te problemy z obstrukcją procesową, z przerywaniem procesów i tak dalej. Myślę, że jest to jednak trochę Ponoszą odpowiedzialność za taki stan rzeczy także sądy.
Co może sąd zrobić wobec tego?
No więc tutaj sytuacja jest dosyć skomplikowana, bo rzeczywiście nasze prawo, zwłaszcza kodeks postępowania karnego w przypadku obowiązkowej obrony pozwala zerwać adwokatowi z wyboru bez żadnego uzasadnienia proces. Tak? Nie musi podawać żadnych powodów.
Nie ma. Przepraszam, tylko co to znaczy zrywał proces? To znaczy, że w pewnym momencie stwierdza, czyli że przestaje być adwokatem i to wystarczy, tak.
Wypowiada stosunek obrończy i sąd musi mianować nowego obrońcę. Tamten znowu może wypowiedzieć stosunek obrończy i tak dalej, i tak dalej. Przyjęła się generalna taka odpowiedź, że sędzia w każdej sytuacji, w której wymaga tego dobro wymiaru sprawiedliwości, dobro sprawiedliwości, powinien zareagować, tak? Powinien użyć wszystkich instrumentów, żeby zabezpieczyć to, że proces jest procesem rzetelnym. Tak? Zgodnie z artykułem 35 Konstytucji każdy obywatel tego kraju ma prawo do rzetelnego procesu, do uczciwego procesu i to prawo ma nie tylko oskarżony, ale ma także na przykład pokrzywdzony, tak? Pokrzywdzony, którzy często obserwują rozprawy sądowe i nie bardzo wiedzą, co się dzieje. Często się porównuje grę w prawo do gry sportowej. Tak jak zawodnik ma prawo zrobić wszystko, żeby wygrać, żeby jego drużyna wygrała mecz, jak to się mówi, ale musi grać fair. Tak? Tam, gdzie adwokat nie gra fair, którakolwiek ze stron, sąd powinien interweniować. Tak? I moim zdaniem ma on do tego różne instrumenty. Może nakazać dotychczasowi obrońcy, gdy nie widzi żadnego powodu racjonalnego do wypowiedzenia stosunku obrończego, aby dalej kontynuował obronę.
Tak jak było w wypadku sędziego Kilerze w odniesieniu do sprawy Janiny Chim.
Dokładnie tak samo, tak.
Jest takie pojęcie kruczek prawny. I generalnie przyjmuje się, że adwokat ma prawo stosować kruczek prawny. Kruczek prawny, cóż to jest? To jest pewna luka w prawie, pewna niezgodność prawna. Sądzi pan, że to rzeczywiście tak dopuszczalne, że powinien wynajdywać wszelkie ewentualne niekonsekwencje w prawie, żeby działać na rzecz klienta?
Takie zachowanie podlega kryterium oceny według zasad etyki zawodowej, tak? Tylko u nas ta etyka zawodowa właściwie nie zawiera żadnych postanowień, które by jasno mówiły, że zachowania adwokata, które polegają na tym, że wykorzystuje on pewne wady materiału prawnego po to, żeby proces przerwać, po to, żeby doprowadzić do uniewinnienia, nie do uniewinnienia, do przedawnienia procesu, uważa się za dopuszczalne. Tak? Moim zdaniem wedle tych reguł profesjonalnego zachowania dla prawników wydanych w Stanach Zjednoczonych takie zachowanie jest uważane za ciężkie naruszenie etyki. Jest uważane za obrazę wymiaru sprawiedliwości.
Czy uważa pan, że prawnicy mają rzeczywistą władzę nad prawem, a jeśli tak, to na czym ona polega?
No, muszę pani z prawdziwą przykrością powiedzieć, że mają olbrzymią władzę. Tak? Mają olbrzymią władzę. Jest to jedna z najpotężniejszych, stosunkowo nielicznych, ale jedna z najpotężniejszych grup w społeczeństwie. Pani zwróci uwagę na to, że właściwie w parlamencie jest bardzo wielu prawników. Sądy to są same prawnicy. Że ci prawnicy dalej sporządzają ekspertyzę, opinię, czy prawnicy, ich koledzy działają zgodnie z prawem, tak? I z tego powodu, moim zdaniem, właśnie ta kontrola etycznych zachowań, ale nie za pomocą takiego trochę naiwnego moralizatorstwa typu, że adwokat powinien być uczciwy, powinien zachowywać się godnie, tylko za pomocą ścisłych reguł, tak? Co wolno adwokatowi w czasie procesu, tak? Kiedy może wypowiedzieć stosunek obrończy. No bo jak on może bez żadnego powodu i wykorzystuje to po to, żeby doszło na przykład do przedawnienia, no to wtedy wymiar sprawiedliwości staje się swoją własną parodią. Tak?
Czy potrafi pan podać przykład państwa, gdzie te kwestie etyczne i moralne działalności i pracy adwokatów są lepiej uregulowane niż w Polsce?
Takim wzorcowym rozwiązaniem niewątpliwie są te regulacje amerykańskie. Tak? Ale z drugiej strony to jest też pewien problem, ponieważ te regulacje wprowadzono mniej więcej w latach 7, ostatnio w 1983 roku. Wprowadzono wtedy, kiedy kryzys zawodu adwokackiego, zawodu w ogóle prawniczego osiągnął jak gdyby w Ameryce apogeum, tak? Że prawnicy stawali się coraz częściej sprzymierzeńcami mafii, przestępczości zorganizowanej. No i podjęto wtedy radykalne kroki zaradcze. Te radykalne kroki zaradcze polegają między innymi na tym, żeby ustalić ścisłe zasady tego, co adwokatowi wolno, a co jemu nie wolno. Oskarżony ma prawo, tak, kłamać, ale adwokat nigdy nie powinien go do tego nakłaniać. To jest właśnie ten problem etyki. Tak.
Profesja adwokata wpisana jest taka dwuznaczność etyczna. Czy wy się zgadzacie z tym?
Jak bronić, kiedy jest w człowieku pewność, że jego klient jest winny? Na przykład winny morderstwa, czyli najcięższego z przestępstw.
My próbujemy w tej chwili ustalić, gdzie jest ta granica i trudno to zrobić. No tak, nie, adwokat nie może odmawiać obrony, ani zastanawiać się nad tym, czy warto bronić, czy nie.
Ale
Tak samo jak lekarz nie może odmawiać pomocy pacjentowi, który jest jakimś niegodziwcem. No to są takie specyficzne zawody.
Rola społeczna w ogóle adwokata, już abstrahując od takiej roli prawnej, to właśnie to jest rola społeczna człowieka z adwokata diabła, inaczej mówiąc. W jego rolę społeczną jest wpisana pewien relatywizm może?
Właśnie chyba wydaje mi się, że jest zupełnie na odwrót. Adwokat powinien być krystalicznie czysty moralnie. To To nie chodzi o to, że on ma naginać swoją moralność, ale działać dla dobra swojego klienta, prawda? Jeżeli wie, że nawet klient jest winny, to wykorzystuje, powiedzmy, te kruczki prawne, ale w granicach prawa, po to, żeby go bronić, prawda? I zmniejszyć jego winy.
To prawo jest tak skonstruowane, że ci prawnicy mogli wykorzystać akurat taką lukę.
Kiedy adwokat zachowuje się właśnie obstrukcyjnie, zachowuje się poza, wychodzi poza reguły tego procesu sądowego, pomijając nawet sędziego, to prokurator nie ma możliwości takiej, żeby uruchomić taki proces ukarania tego adwokata za złamanie zasad tej sali sądowej.
Czyli innymi słowy chcesz powiedzieć, że po prostu adwokat ma dużo większe możliwości niż prokurator.
Adwokaci dopuszczają się różnego rodzaju nadużyć, wykorzystują często klientów do własnych interesów i wykorzystują prawo do obrony klienta, a my nie możemy tego krytykować i nie jesteśmy w żaden sposób jako społeczeństwo w stanie wpłynąć, nie wiem, na karanie tych adwokatów. Oni jakby tworzą państwo w państwie.
W jednym z wywiadów powiedział pan, panie mecenasie, że zawód adwokata jest śmierdzącym zawodem. To dość ostre sformułowanie.
No powiedziałem troszkę inaczej, powiedziałem, że jest lekko śmierdzący. No, nie ukrywam, że to sformułowanie wywołało reakcję moich kolegów, ale jest w tym jakaś prawda, bo z tym zawodem łączą się również i takie sprawy, które oceniane są przez ogół ludzi jako złe, niedobre, brzydkie, że adwokaci muszą wnikać w jakieś takie najgorsze zakątki ludzkiej duszy. Może właśnie to miałem na myśli. Oczywiście z tym zawodem łączy się cały szereg różnego rodzaju, powiedziałbym, niedobrych okoliczności, ale generalnie uważam, że jest to zawód fantastyczny, pasjonujący. Jest to zawód, który daje ogromną satysfakcję. Jest to zawód dla indywidualistów, dla ludzi, którzy pragną wygrywać.
Problem polega na tym, gdzie się pojawiają granice tej obrony i na tym, że właściwie, zwłaszcza w Polsce, istnieje takie podejście do sprawy, że właściwie nie ma granic obrony, że wyłącznie normy, że wyłącznie prawo stanowi to, ale prawo, wiadomo, wszystkiego nie jest w stanie opisać.
No szczególnie polskie prawo uważam, że ono nie jest doskonałe. Moje wieloletnie doświadczenie w Trybunale Konstytucyjnym dowodzi jednak, że mamy w tym prawie wiele luk. System prawa jest niespójny, ale zadał pan bardzo istotne pytanie, które dla mnie wiąże się z prawem do obrony. Każdy ma prawo do obrony, to konstytucyjne prawo człowieka, prawo do obrony, prawo do sądu. A więc jeśli tak, to ktoś tą obronę musi realizować, a więc realizują w najlepszy sposób adwokaci.
Czy po prostu adwokat jest wynajętym człowiekiem, Wynajęty przez... Czy jest elementem systemu prawnego, który powinien być lojalny wobec sądu, wobec wymiaru sprawiedliwości?
Oczywiście ma pan rację, adwokat jest jednym z elementów wymiaru sprawiedliwości. No przecież wymiar sprawiedliwości to nic innego jak jeden z elementów państwa demokratycznego, obok władzy ustawodawczej, obok władzy wykonawczej. Adwokat jest jednym z tych trybików, który funkcjonuje właśnie poprzez zapewnienie obywatelowi prawa do sądu, prawa do obrony.
Czy należy wykorzystywać, poszukiwać luk w prawie, tak zwanych kruczków prawnych?
Dla mnie kruczek prawny jest po prostu legendą. Tu chodzi raczej o rozumienie prawa, stosowanie prawa, interpretację prawa, poszukiwanie także luk w prawie. To nie jest nic nadzwyczajnego, to nie jest jakaś nadzwyczajna sztuka. To jest po prostu wielka prawnicza wiedza. Jeżeli ja potrafię wyłowić z całego systemu polskiego prawa luki, które będą służyły mojemu klientowi, bo on mnie wynajął po to, żebym reprezentował jego interes. Oczywiście ja mogę spotkać się z zarzutem, że działam w interesie klienta, a jednak interes publiczny może ucierpieć. I to jest ten dylemat, to jest ten problem. Co tu jest ważniejsze? Dla adwokata oczywiście ważniejszy jest interes klienta. I wiem, że pan się może z tym nie zgodzić, ale jako człowiek, który przez wiele lat wykonywał ten zawód, zawsze będę reprezentował taki pogląd, że jednak jestem człowiekiem wynajętym. Ja biorę za to wynagrodzenie. Ja będę starał się według swojej wiedzy, swojego doświadczenia zapewnić temu człowiekowi sukces.
Granice działania adwokata są przedmiotem debaty we wszystkich cywilizowanych krajach. Uderza to, że polscy adwokaci nie dostrzegają związanych z tym problemów. Prawo wyrasta z etyki, ale nie może jej zastępować. Moralność, dobre obyczaje, przyzwoitość tylko w małym stopniu dadzą się zapisać w paragrafach, ale bez nich również prawo przekształca się w swoją parodię. Zapraszam za tydzień o tej samej porze.